Numer dwudziesty drugi. Jezus. Ni wiatru powiew łagodny wśród sosen, ni śpiew skowronka radosny o świcie, ni szmer strumyków, co w cieniu płyną, ni deszczu dźwięki pośród nocy nie brzmią przyjemniej niż Jego imię. I żadna sztuka przedstawić nie zdoła tak wdzięcznie, a ręka mistrza nie stworzy milszego uśmiechu, ani nie odda potęgi czystego spojrzenia owego. I płótno żadne światłości tak świętej nie znało, jak ta, której obraz w sercu chowam. Czasem przyjaciel zawiedzie w potrzebie, Z serc czułych i miłych też chłodem powieje. Najbliżsi nie słyszą smutnego wołania, W wesołym tłumie samotny żyję i tylko Jezus zrozumieć mnie może. Niech wpada w ucho muzyka Twego imienia i niech ten dźwięk najsłodszy trwa, i niech Twój obraz w mym sercu jaśnieje, bym patrząc nań stawał się Tobie podobny. Niech Twa obecność się nigdy nie kończy. Mój Jezu, przychodź i panuj w mym sercu na wieki.